Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Ilona. Przychodzę z omówieniem sesji Usłysz Głos Swojej Duszy dla Emilii, która miała osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sesję ze mną. Pierwsze moje odczucie w energii, podchodząc do osoby, do Emilii, to oczy, że oczy są ważne. To przyszło w ogóle pierwszy dotyk ciała i oczy, oczy są ważne. Jak się potem okazało w całej tej sesji, oczy były, oczy i widzenie tego, żeby mieć otwarte oczy i, i widzieć, okazało się bardzo ważne. Na końcu również się okazało, że to też ma znaczenie. No tutaj zaznaczam, że przed sesją, jeżeli się widzimy, ja praktycznie nie rozmawiam z osobami, jedynie ewentualnie pytam o zgodę na wgląd oraz czy chcą pracować z jakimś konkretnym tematem, czy po prostu patrzymy, co przyjdzie. Nie rozmawiam, nie chcę wiedzieć, na jakim etapie jakimś coś się dzieje. Ewentualnie o tym rozmawiamy po i właśnie czasami wychodzi, że, że od razu osoby mi mówią, o kurczę, no tak, że coś tam kliknęło i te obrazy, dźwięki, słowa no są takimi dla nich, od razu wiedzą, o co chodzi i, i to są wskazówki od nich dla nich. Tak czy inaczej wracając, tutaj od razu właśnie się pojawiły te oczy, żeby mieć oczy otwarte, tak, że oczy są ważne. I od razu uczucie, czy ty sobie umniejszasz, czy ty jesteś ważna, czy ty robisz, co chcesz, czy uwzględniasz siebie, czy tylko myślisz o innych. To jest takie, że yy, powiedzmy mamy grupę osób, yy, ja chcę truskawki, oni chcą banany, yy, no i ja powiem, no dobra, to, no dobra, nie lubię bananów, ale okej, nie? Już niech będą te banany. A przecież można by było powiedzieć, słuchajcie, wykupcie sobie banany, ja kupię sobie truskawki. A tu takie totalne pominięcie siebie, takie swoje, umniejszanie swoim potrzebom, ee, zapominanie o sobie, nie? Takie, czy ty jesteś dla siebie znacząca, czy ty jesteś dla siebie ważna? Ee, to, to było tak od razu i, i bardzo w takim odczuciu, że no kurczę, zauważ siebie. Następnie właśnie pojawiło się oko, jedno oko, piękne oko, które tak jakby patrzyło oko, patrzy, patrzy oko i że widzieć, widzieć, patrzeć w górę w ogóle, tak zmienić perspektywę, ale patrzeć, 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 no cały czas było patrzeć, patrzeć, patrzeć. Tutaj też się pojawiła i krzyk, i taka pięść uderzająca. To są te tutaj dwa rysunki. I to nie było w takim mm, odczuciu agresywnym, takim, że krzyczę na kogoś, bądź uderzam w kogoś, w coś, żeby wyżyć się, tylko bardziej poczuj swoją moc. Możesz krzyknąć. Masz krzyk, masz moc. Możesz uderzyć pięścią. To też ci pokaże, że jesteś silna. Możesz tupnąć, że my mamy do tego prawo, co tak pięknie się tu zgrało z tym, czy ty robisz, co chcesz. Czy ty nie umniejszasz sobie swojej wartości, że możesz czasem tupnąć i możesz zawalczyć o siebie, bo to potrafisz, tylko trzeba gdzieś tam to mm, zrobić, pozwolić sobie na bycie taką, zawalczenie o siebie. Yy, co też czasem chyba nie jest łatwe tak już ode mnie, że no my też przyzwyczajamy ludzi do pewnych naszych zachowań i jeżeli one się zmieniają, no to te osoby też nagle mogą się od nas odwracać, tak? Bo nagle zauważamy siebie, nagle nasze potrzeby są też ważne, a nie tylko potrzeba jakiejś tam drugiej osoby. E, następnie pojawił się mężczyzna, który się zestarzał tak jakby na moich oczach, dojrzał. E, z takiego młodego zrobił się starszy, stary. Dla mnie to było w takim pokazaniu dojrzałości, tak? Że dojrzałość życiowa i, i bardzo nakierowany na serce. Takie, że jego serce też się zmieniło, takie, że zwrócić uwagę na serce i, i bardzo to było wyraźnie zaznaczone. Następnie to ja narysowałam to tutaj takim czarnym kółkiem. Pojawiło się takie dziecko, w sensie jakiś młody nastolatek, tak to nazwijmy, który miał tyle emocji, tyle złości, tyle gniewu, ale ono było niewyrażone, takie, że rośnie i rośnie i rośnie, tak jak to czarne, i rośnie, i rośnie, i rośnie, i rośnie, i rośnie, i rośnie, a jak urośnie za dużo, to ten przepływ się tu zamknie, nie? I takie, że będzie zamknięte. I to było bardzo takie nastawienie, wyraź te emocje, pozwól być w gniewie, pozwól yy, wyrzucić z siebie złość, bo te emocje będą rosły, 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 aż się w końcu zamkną. A niewyrażone, zamknięte, zamrożone w nas emocje, tak na, przepraszam, tak naprawdę do niczego nie prowadzą dobrego w konsekwencji e, czasu. Bo może tu i teraz nas to ukoi, że o czymś nie myślimy, że już mi przeszedł ten żal, złość na nią, na niego.
Ale to, co niewyrażone, wraca. Wraca i często wróci w najmniej dogodnym momencie lub dołoży te emocje do jakichś innych nagromadzonych emocji lub odłoży się w ciele i ciało też zacznie nad tym jakoś yy, ubolewać. Następnie pojawiła się osoba, dziewczyna, dziewczynka z zawiązanymi oczami. Ona się bawiła, ona coś robiła i nawet nie wpadła na pomysł, żeby odwiązać sobie te oczy. Przecież ta zabawa byłaby takie, e, taka no przyjemniejsza, pełniejsza, taka no widziałaby, w co się bawi. Ale ona nawet mm, tak jakby nie dała sobie prawa pomyśleć, że mogłaby odważyć się na to. E, takiej nie ma woli spróbowania, tak? Dobra, to sobie odplączę te włosy, oczy. Mm, takiego, taka trochę rezygnacja, taka dobra, jest jak jest, okej, no akceptacja stanu jak jest. Niekoniecznie jest mi wygodnie, ale będzie okej, nie? Ale ja to zaakceptuję. Mm, następnie pojawił się też e, tutaj już rada, ostrzeżenie. Jak są takie te orż, dla mnie to był orzeł, jak mają takie klapki na oczy, takie te czapeczki, no starałam się to tu narysować. Czapka na oczach, znowu te oczy, żeby znowu e, no, zobaczyć, żeby nie, wyko- nie być ślepym, nie trwać z zamkniętymi oczami, nie wykorzystywać swojej mocy w pełni. No jak nie widzimy, to jesteśmy pozbawieni jakiegoś zmysłu i, i mm, no żeby widzieć, czasami może, żeby w-, pozwolić sobie zobaczyć rzeczy takimi, jakimi naprawdę są, a nie takimi, jak ja chcę je widzieć, tylko przejrzeć na oczy, <laughs> dać sobie to i chcieć to zrobić, bo czasami nie widzimy, bo nie chcemy. Później w, to już ode mnie wyszło, że tak po prostu poprowadziło mnie, że a zobaczymy relację, że to gdzieś tam jest ważny, się pojawił dla mnie ten moment, etap, ten, yy, ten temat. I pojawiła się tutaj kobieta, ciało kobiety, bardzo seksowne, bardzo kobiece yy, i takie yy, tu było pozwól sobie być sexy. Doceń to, że jesteś kobietą. Pozwól sobie być kobiecą, mieć tą kobiecą moc. Jak jest, chcesz być seksowna, ponętna, taka bądź. Pokaż to. Używaj swojej kobiecej siły i żeby iść w tą kobiecą stronę, bo w tych relacjach mm, No, żeby się nie bała być po prostu kobietą, tak? To było akurat takie fajne, takie, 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 no kurczę, mam piersi, to je pokażę, dlaczego nie? Piękna, twarda, dumna kobieta ze swojego ciała, z tego, że jest kobietą i żeby się znaleźć ten kawałek niej w sobie, bo każda kobieta to ma. Im na piękniejsze, najpiękniejszy grunt i osoby, które potrafią to docenić, tym kobiety piękniej rozkwitają, ale każda w nas to ma, tą, tą, tą kobiecą siłę i kobiecą moc. I na samym koniec tutaj się pojawiła też kobieta, to już była taka opiekunka typowo, ona miała właśnie rozpostarte ramiona i, i, i było takie, no idź, no odważ się, no rusz swoją pasję, mów, co cię kręci, mów o tym, co, co cię interesuje, że na tym popłyniesz, że ale idź, to jest takie jak, jak uczymy dziecko chodzić, tak? Mamy te ramiona nad, nie, nad nim, ale no idź do przodu, postaw ten pierwszy kroczek. Idź, ja tu jestem z tyłu, nic ci nie grozi, ja tu trzymam ręce nad tobą, ale idź. Takie no piękne, taka naprawdę bardzo energetycznie czysta, z piękną intencją, łagodne, zero jakiegoś takiego wrogich, jakichś negatywnych emocji. Naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie się obcowało z tą energią. Tak zachęcająco do, do bycia sobą i do zrobienia tego, co się kocha, co się lubi, do swojej pasji. I, yy, bo tutaj też było odniesienie idź ze swoją pasją, że ona też jakoś tam yy, pociągnie to, bo my jak jesteśmy zafascynowani czymś lub mamy jakiś temat, który lubimy, też o nim mówiąc, też rośniemy, nasza wibracja też wzrasta, stajemy się bardziej piękni, kobiecy lub męscy, no tacy osadzeni w swojej energii. No to tak jak spotkać, nie wiem, pasjonata klocków Lego, który musiałby mówić o fizyce jądrowej, no to ten temat by nie płynął, tak? Tak, no, no nie, a pozwolić mu mówić o klockach Lego, no to hulaj dusza, piekła nie ma i taka osoba i rośnie energetycznie, i sama mówi, i to, i to, i to, pięknie wzrasta. Więc to właśnie też takie mm, Nakierowanie na to, nie? Żeby iść do siebie, do siebie, do siebie z odwagą i siebie zauważyć. I również jak za każdym razem dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że znalazłeś, znalazłaś coś dla siebie, coś, co w danym momencie było Ci potrzebne, żeby to usłyszeć. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.